Doczekaliście się wreszcie, że możemy otworzyć dla was plac zabaw. Wszystko już beton zastygł, trawa jeszcze nie urosła, ale myślimy, że jeszcze urośnie. Będziecie się już bawić. Mam do was wielką prośbę, żebyście zachowali porządek na placu zabaw. Są cztery kosze, do których trzeba wrzucać śmieci, żeby nie niszczyć niczego, żeby wam służyło jak najdłużej. Ale musimy tutaj podziękować niektórym osobom. Przede wszystkim za te piękne ciasteczka, które tutaj są. Te ciasteczka ufundował pan Piotr Lech, który jest tam, stoi tam.
O, tam stoi w tej pomarańczowej koszuli.
Dziękujemy bardzo. Chcę, żeby wam bardzo smakowały, żeby wam umilić dzisiejsze te otwarcie tego placu zabaw. Następnie co, komu podziękujemy? Podziękujemy Radzie Gminy, że wszyscy się, wszystkie miejscowości się zgodziły, żeby u nas był ten plac zabaw. Miał być w tamtym roku, ale trochę w Rzeszowie przetrzymał marszałek i dopiero w tym roku sądzę, że jest bardzo ładny plac zabaw, że wam będzie służył długo.
Kasę, kasę przetrzymał.
Także dziękujemy wójtowi i Radzie Gminy. Brawa, jeszcze raz. Jeszcze mamy tu podziękować trochę, bo, bo trzeba, <laughs> trzeba podziękować strażakom, którzy tu lali wodę, robili porządek koło tego placu zabaw, żeby drzewka urosły, żeby trawa rosła.
Ale Unii Europejskiej. O!
Później co? Bardzo ważna rzecz, pan, e, e, pan Paweł i Ewa Tomoń dali, oni mieszkają w Krośnie, pani Ewa pochodzi tutaj ze Świerzowej, dali drzewo, deski, pan Waldek Szajna z panem Pawłem Tomoniem pocięli na te kołki, które tutaj są przy tych drzewkach, pomalowali te kołki i L Z S, panowie z L Z S-u, sportowcy, powbijali nam, żeby te drzewka rosły, nie były połamane i też im pięknie podziękujemy. Strażakom dziękowali, dziękowali. No i jeszcze mamy, tutaj wam uporządkujemy trochę, te płyty będą y, założone tam pod te dzwony. No i trzeba teraz użytkować ten plac zabaw, dbać o porządek i bawić się ładnie. No. A teraz poprosimy te dwie małe dziewczynki i dwóch starszych, o ten chłopczyk może, może ta dziewczynka. Chodźcie tu, chodźcie tu.
Niech podejdą.
Niech pod, podejdźcie wszystkie dzieci. Ty masz, nie wiem, czy te niunie umiem, a potem wy troszeczkę tu. Jedni tu, tam przy tamtym słupku. Idźcie, idź tam z nimi, tam do tamtych, tak?
Daj tej starszej, bo też nie bój, nie bój.
A ty masz drugie. A i tu utnijcie.
Proszę uciąć.
O!
Brawo!
Brawo! No. No. Teraz, teraz, ale po, na ciasteczka tutaj was panie poczęstują.
Zapraszamy na ciastka i do zabawy.
Tymek!
Tam jest.
Tymek, on ma spinaczkę! Patrzcie! Tymek, on ma...
Teraz siedź.
Ej, pokazać mnie!